Witam wszystkie szóstki numerologiczne w rozkładzie na sierpień dwa tysiące dziewiętnasty. Może szybciutko wytłumaczę, co będę robiła. Tak na marginesie jesteście w numeroskopach. <laughs> Zawsze zapominam e, ładnie wstęp zrobić. Więc szybciutko tłumaczę, co będę robić, ponieważ to, co będę robić, e, samo rozkładanie kart będzie na przyspieszonym, na przyspieszonym tempie. Bo jest to dla niektórych dość nudne. Ja z kolei nie lubię omijać pokazywania, jak te karty sobie same wyskakują. Pierwsza talia, pierwszy rozkład jest z talii zero-jedynkowej. Wybieram dziesięć kart, które następnie wsadzam do kalkulatora z systemu binarnego na dziesiątkowy i to nam pokazuje główną wibrację na miesiąc dla Was szóstki. Następnie przechodzę do rozkładu z kart symbolicznych i numerologicznych z wsparciem kart anielskich. Więc już tutaj nie gadam, rozkładam i usłyszymy się za chwilkę. Dobra, drogie szóstki, wracamy do rozkładu, który już pięknie jest przed nami. Wrócę może do tego pierwszego zero-jedynkowego, gdzie po przeliczeniu wyszło nam dziewięćset pięćdziesiąt cztery, co daje razem dziewiątkę. Czyli, drogie szóstki, coś kończymy. Coś kończymy. Chociaż powiem szczerze, że u Was ewidentnie ten rozkład y, mówi o przechodzeniu na następny y, etap życia. To znaczy kończenie takie, y, y, które nie przynosi żadnych strat. Typu jak wchodzimy po schodach, to jak schodzimy z tego jednego, to idziemy do góry. I tutaj, szczególnie w pierwszej, w pierwszej linijce, wygląda tak, jakby jakaś relacja wasza wchodziła na nowy poziom. Czyli kończymy jakiś etap, Jeśli chodzi o to, czy to jest relacja zawodowa, czy rodzinna, to powiem szczerze, że może być i ta, i ta, bo mamy i szóstkę, i czwórkę, chociaż bliżej jest czwórka tutaj, więc bardzo możliwe, że chodzi tutaj o relację bardziej e, współpracę biznesową. E, aczkolwiek tutaj mamy i tak dwójkę, więc może to być przyjaźń, przyjaźń zawarta w pracy. Czasami jest tak, że współpracownik e, jest e, dla nas, e, staje się przyjacielem. Czasami jest tak, już pracujemy, współpracujemy w jednej firmie z kimś z rodziny. I tu też jest taka możliwość. W każdym bądź razie ta relacja wzrasta. Ona wchodzi w nowy, na nowy poziom, gdzie ten poziom jest wyższy, to znaczy bardziej korzystny dla, dla szóstki. Na pewno ta zmiana będzie Was, znaczy ten rozwój, taki rozwój, wzrost, będzie Was motywował do tego, by samemu zastanowić się, jakie są Wasze potrzeby i na jakie przyjemności liczycie w takiej relacji. Bo jak mówię, tu nie, nie do końca jest to relacja taka romantyczna, to jest bardziej przyjacielsko, rodzinna. Tutaj musicie się zastanowić, czego wy chcecie w tej relacji i właśnie to, jak postawicie sprawę, wyniesie wyżej Was oboje, tak naprawdę. Co tutaj, jakiś proponowany rozwój akcji, to powiem szczerze, um, widzę kolejne zakończenie, kolejne zakończenie. Um, jeśli było tak, iż w rodzinie byliście zmuszeni e, kierować swoje wydatki e, właśnie na sprawy rodzinne, e, to będzie taka w sumie e, zakończenie. To jest tak, jeżeli ktoś był, w, zależy w jakiej to jest sytuacji, jeżeli ktoś był w sytuacji, że pieniądze rodziny były przeznaczone na jego przyjemności, no to to się skończy. Natomiast jeżeli ktoś był w sytuacji, że jego pieniądze, czy jego zyski materialne, cokolwiek, że jego, jego, efekty jego pracy były kierowane na przyjemności innych, no to w tym momencie to też się kończy. Więc wszystko zależy z, z której strony to Was dotyczy. Co się kończy? Kończy się przymus. Kończy się tak naprawdę przymus. Kończy się to, że jesteśmy popychani w jednym kierunku. Tak dosyć mocno. Więc Jak, jak, jakkolwiek jest wasza tutaj sytuacja finansowa, też się to kończy. Więc tutaj są takie zmiany i zakończenia. Powiem szczerze, że te przetasowania tutaj tak naprawdę są ściśle związane z tą relacją. Czyli możliwe jest, iż w, w sierpniu będziemy coraz bardziej odkrywać swoją własną niezależność poprzez znajomość z kimś, poprzez to, że ta osoba nas gdzieś doprowadzi indziej. I poprzez tą odkrycie tej swojej niezależności, czyli że albo my nie ciągniemy od kogoś z rodziny pieniędzy, albo ta rodzina przestaje ciągnąć od nas, bo ta relacja wynosi całą sytuację naszej rodziny do góry, no to wtedy tak naprawdę zaczyna się praca. <laughs> Zaczyna się praca, ale taka przyziemna. Zaczniecie doceniać ten pieniądz. Tutaj szóstki są zazwyczaj bardziej na rodzinę nakierowane, bardziej na to, żeby zaspokajać potrzeby rodziny. A tutaj mi wychodzi, że w tym sierpniu to zaczniecie doceniać pracę i zdobywanie owoców tej pracy i czasami wydawanie tego na siebie. I um, co jest możliwe? Jest dla niektórych z Was możliwe, iż przez, przez tą zmianę e, sytuacji finansowej, przez wejście na nowy e, etap Waszej znajomości, e, bardzo możliwa jest zmiana miejsca zamieszkania. W sumie karta Ziemi symbolizuje dom. <laughs> Tutaj powiem szczerze, tutaj się wrócę do um, karty porady, która akurat teraz, myślę, będzie dla nas pomocna. Jest to z tarota anielskiego, Dziesiątka Ziemi. To jest karta Ziemi <laughs> akurat też. Co pisze? Bardzo szczęśliwe życie rodzinne, bezpieczeństwo finansowe, odnajdywanie magii w codziennych drobnostkach. Czyli um, komentarzem do całego rozkładu jest właśnie um, Podkreślenie tego, że w sierpniu cała sytuacja, zakańczanie tego poprzedniego etapu wprowadzi nas w etap bardzo przyjemnego życia materialnego na Ziemi. Nastąpią zmiany. Ja tu widzę zmiany, um, um, zmiany w sensie dokończenie czegoś. Może e, takiego typowo, nie wiem, robótki manualne chociażby. Ale tu chodzi też na przykład o dokończenie e, wreszcie czy budowy domu, czy jakichś remontów. E, tutaj widzę zmiany e, w swoim miejscu na ziemi. E, jest możliwe też na przykład praca z domu internetem, ale to jest już w ogóle tylko na pewno do niektórych ludzi. Co się skończy jeszcze? I to jest taka nasza, nasza duża nauka w tym miesiącu, ponieważ ja tutaj widzę koniec, koniec pewnego cyklu. Po, koniec, już pomijmy, że tu jest, wszystko jest tutaj jakby usiane dziewiątkami, ale jest na pewno koniec pewnego cyklu ty, typu zatoczyliśmy pełne koło, czyli jest możliwa zmiana, tutaj właśnie mówiłam o miejscu zamieszkania, bardzo możliwe jest, że będą powroty, będą powroty do domu, zmiana tego miejsca, gdzie jesteśmy, ale w sensie zmiana, powrót, skąd wyszliśmy, ale powrót jakby w to samo miejsce, jak wyobrazimy sobie spiralę, powrót w to samo miejsce na spirali, ale o ten schodek wyżej, tutaj o ten wzrost. Więc na pewno będziemy zadowoleni, ale pamiętajmy, że tutaj jest dla nas bardzo duża lekcja, o której mówi cały rozkład, jest podliczenia całego rozkładu. Może sobie dam tą karteczkę, żeby przeliczyć. Um, oprócz zakańczania, oprócz tego przechodzenia na nowy poziom, bardzo ważne jest, by tuż przed wejściem, czy właśnie nawet teraz, kiedy już jeszcze wszystko sobie domykamy, żeby już teraz zastanowić się, jakie są nasze potrzeby, jakie są nasze potrzeby w relacjach z innymi ludźmi, jakie są nasze relacje rodzinne, ponieważ tutaj akurat z, z szóstek wychodzi nam trójka, czyli z policzenia całego, z całego układu jest możliwe, że będziemy musieli tutaj zupełnie przeanalizować wpływ naszego życia rodzinnego na naszą pracę. Być może ten wpływ jest trochę za duży i musimy się zado-, musimy się um, Musimy się zdecydować, czego my tak naprawdę chcemy. Tutaj ja rozumiem, że nie wszyscy potrafią o sobie myśleć w oderwaniu od kontekstu rodziny czy relacji, ale tutaj jest zalecany taki a, zdrowy egoizm, naprawdę zdrowy, by móc spokojnie pracować, spokojnie uczyć się chociażby, spokojnie przyjmować te lekcje i e, pracować. No nie, nie samą rodziną, nie samymi relacjami takimi bliskimi, romantycznymi człowiek żyje. I tutaj właśnie jest e, porada, by e, skoncentrować się troszkę na tym e, materialistycznym podejściu też. E, To myślę, jest tutaj e, głównym przekazem. Tutaj tylko jeszcze wspomnę, że tu jest ta trójka. Tu się pokazuje ta trójka w centrum układu, czyli to my, to ego. To ego, to podejście, co ja potrzebuję, jak, na jakie przyjemności ja mam ochotę. Więc tutaj to jest rozkład na sierpień. Mam nadzieję, drogie szóstki, że zobaczymy się za miesiąc. Polecam wideo bonusowe dla wibracji, które są jeszcze na sierpień. I jest takie wideo bonusowe do znaków zodiaku. Jeśli chodzi o tych, którzy nie widzieli moich e, pierwszych wideo z, właśnie z takimi rozkładami, ale dla znaków zodiaku, to zapraszam, ale ostrzegam, że one są e, czasami ciężkie do oglądania, to znaczy trzeba sobie przewijać, trzeba mieć słuchawki, żeby było lepiej słuchać, czasami troszeczkę nie słuchać za bardzo, trzeba się domyślać, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi przekazami, jeżeli ktoś umie sam z siebie dojść, co ten symbol może u niego w życiu oznaczać, bo to są bardzo takie oczywiste symbole, a każdy ma tą intuicję i jednak wie, o co w jego życiu chodzi, więc zapraszam, żeby sobie przynajmniej zobaczyć, przynajmniej sobie zapauzować, spisać numery i e, może uzyskać jakąś dodatkową podpowiedź. Z mojej strony to już wszystko. Mam naprawdę nadzieję, że spotkamy się w przyszłym miesiącu.